Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z panem profesorem Włodzimierzem Samborskim, który w dniu wczorajszym został prezesem Polskiego Towarzystwa Reumatologicznego. Panie profesorze, przed panem bardzo trudne zadanie, bo mamy bardzo trudny czas, jeśli chodzi o medycynę, jeśli chodzi o system opieki zdrowotnej, przez pandemię koronawirusa nie funkcjonuje ona zbyt dobrze. Jakie cele pan sobie stawia jako nowy prezes Polskiego Towarzystwa Reumatologicznego?
Dzień dobry Państwu. Czas oczywiście jest trudny, ale towarzystwo niestety nie jest czynnikiem, który odpowiada za efektywność terapii. Tak jest na całym świecie. W Polsce jest inaczej. Instytucja konsultanta krajowego jest tą instytucją, z którą komunikują się rządzący. A więc rolą towarzystwa jest właściwie może tylko i aż doradzanie. Czy decydenci skorzystają z naszej rady? Zobaczymy. W poprzedzającej kadencji pan prezesem Polskiego Towarzystwa Reumatologicznego był jednocześnie konsultant krajowy. W tej kadencji, którą wczoraj rozpocząłem, sytuacja jest inna. Mam nadzieję, że współpraca między mną i konsultantem krajowym będzie układała się dobrze, ale towarzystwo, to co może towarzystwo, to opiniować, naciskać, wydawać rozmaite zalecenia i to na pewno będziemy robić. Czy nasz głos będzie słyszany? Zobaczymy, czas pokaże.
Panie profesorze, życzę panu bardzo owocnej kadencji, wielu, wielu sukcesów i dużo zdrowia na ten trudny czas. No i oczywiście jako pacjenci też liczymy na współpracę z Polskim Towarzystwem Reumatologicznym, bo razem możemy więcej.
Mogę zapewnić Państwa, że będę dążył do jak najlepszej współpracy. Zresztą ona była, wydaje mi się, dobra, ale na pewno siła głosu ekspertów plus siła głosu pacjentów jest dużo większa niż jakieś pojedyncze nasze działania nieskoordynowane właśnie w ten sposób, że powinniśmy działać razem.
Dziękuję, panie profesorze, za tą krótką rozmowę. Jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.